Ollie, ośmiornica i jego atrament. Ośmiornica Ollie mieszkała na rafie. Uwielbiał rozpylać czarny tusz. Spryskiwał dla zabawy, nie z konieczności. Inne zwierzęta morskie czuły irytację. Krab Koral potrząsnął szczypcami. Po co marnować tusz? Zapytała Koral. Konik morski Bubbles pływał w kółko. Źle śmierdzi, poskarżyła się Bubbles. Ollie dumnie chuchał na wodę. Uważał, że jego tusz jest wyjątkowy. Jednak płaszczka Ray zmarszczyła brwi. Tusz służy do niebezpieczeństwa, nie do zabawy, powiedział Ray. Pewnego dnia morze zrobiło się ciemne. W pobliżu płynęła duża murena. Jego oczy błyszczały ostro i głodno. Zwierzęta rafowe poczuły strach. Ollie chciał szybko spryskać. Nerwowo się wiercił i odwracał. Koral szepnęła, poczekaj, jeszcze nie. Ray powiedział, zachowaj spokój, Ollie. Węgorz podpłynął bliżej. Powoli otworzył szeroko swoją paszczę. Bąbelki ukryły się za skałą koralową. Serca wszystkich biją bardzo szybko. Ollie o mało nie spryskał za wcześnie. Ale wstrzymał oddech. Głos Raya rozbrzmiał echem, zachowaj cierpliwość. Ollie podciągnął ramiona i czekał. W końcu węgorz rzucił się naprzód. Jego zęby błyszczały w wodzie. W tym momencie Ollie strzelił. Ciemna chmura wypełniła rafę. Węgorz kręcił się zdezorientowany. Nic nie widziało. Przyjaciele szybko odpłynęli. Razem dotarli do bezpiecznego miejsca. Ollie spojrzał na swoich przyjaciół. Uśmiechnął się szeroko, rozkładając osiem ramion. Tusz to dar, powiedział. Ollie wiedział, że cierpliwość to potęga.